Witajcie, widzowie. Dzisiaj zaczynamy nagrywać nowe animacje. Takie lepsze, ale krótsze. Ogólnie dzisiaj będziemy nagrywać nową serię animacji o MRlolpl. Więc ja już nie przedłużam, tylko zaczynamy. Magda Gessler Studios przedstawia MRlolpl. Dramatyczna muzyka w tle. Tu, czy coś tam. Siema, to ja, MRlolpl. Dzisiaj podłożymy bombę pod dom starości. Grzyb atomowy, wybuchy, pff, itp. Różne rzeczy. O kurde, widzowie, bomba wybuchła, ja uciekam, bo pewnie zaraz jakiś menel zadzwoni na policję. 2 dni później. Policja. Jest pan aresztowany za wybuch domu starości. Siema, to ja, MRlolpl. A teraz nadaję na żywo z więzienia. A w kolejnym odcinku uciekniemy z więzienia. Koniec. Tak, to była już cała animacja. Wiem, że była bardzo krótka, ale to jest dopiero szereg animacji. Jedna z 10 lub więcej animacji o MRlolpl. Jeśli się spodobało, to zostaw suba, łapkę, napisz komentarz i niara.